Czego zaczniemy?
Czy ja wiem? Nigdy wcześniej nie myłem auta.
Wszystko jedno. Niech pan Robinson będzie z nas dumny.
Dobra. Uważaj! Pan Robinson mówił, że auto jest bardzo drogie.
Wiem, ja tylko... Chyba już gorzej być nie może. I co teraz zrobimy?
Czy ja wiem? Jeszcze nigdy nie spaliłem auta.
To koszmar jakiś!
Zawiedliśmy go!
Ale wstyd!
Nie możemy mu się pokazać na oczy!
Trzeba się gdzieś skutecznie schować! <laughs> O, ciemno.
Brudno.
Strasznie.
Idealnie.
Moje auto! Kto to zrobił? Przyznać się, bo natychmiast wezwę policję!
Już wiedzą, że zniszczyliśmy auto.
Wy je zniszczyliście?
Tata?
Cześć!
Daisy, oślica Daisy. Mamo, czemu Robinsonowie rozmawiają z panem policjantem?
Nie wiem, kochanie, ale wejdziemy do domu kuchennym wejściem.
Mówię, panie władzo, że to dzieciaki sąsiadów. Jestem tego pewien.
Tylko dotknąłem auto gąbką i wtedy się rozpadło, więc postanowiliśmy tutaj zamieszkać.
Przygnębiająca historia. Ale nieprawdziwa, widzicie. Była godzina 9 rano i... Proszę was, elektrody, odchudzajcie mnie! Dosyć odchudzania! O, nowe auto pana Robinsona. O, dobrze, to mała ryska, wyklepię ją. Trochę czasu to zajmie. Świetnie, gotowe! Więc widzicie, że to moja wina, nie wasza.
To co mamy robić?
No, myślę, że najlepiej będzie ukrywać się tutaj do końca życia i nigdy nie mówić mamie, co się naprawdę stało.
Bo ja już to wiem.
Kochanie!
Ale było trochę inaczej. Było koło 9 rano.
Czekaj, zrobię tak.
Daisy! Mamo, włącz płytę!
Dobrze, dobrze.
Daisy, oślica Daisy!
Gdzie ona jest? Mam!
Hurra!
Zaparkowali przy naszym trawniku. Nic nie zauważyłam. Właśnie chciałam powiedzieć panu Robinsonowi, ale...
Być potworem. Ach, więc pojechałyśmy na pokaz.
I było ekstra!
Widzicie, to była głównie moja wina.
To mi ulżyło! Cała rodzina się przyłożyła!
Niech to! Wiem, że tam jesteście! Niech pan idzie i ich zaresztuje!
Ale bez nakazu nie mogę.
Aaaa! Płacę podatki, z których dostajesz pensję! Ergo, jestem twoim szefem! A teraz masz ich zaresztować!
Tylko spokojnie.
Dobra! Widzę, że musimy wziąć sprawy we własne ręce. Ha? Uwaga! Nadchodzą Robinsonowie.
Biedny pan Robinson. Zepsuliśmy mu nowy samochód i nikt nie uznał za stosowne go przeprosić.
Powinniśmy się za siebie wstydzić.
A więc chodźmy i go przeprośmy. Całą rodziną.
Zgoda.
Tak to jest, gdy zadziera się z Gaylordem! Tak to właśnie jest! Tak to właśnie jest! Tak to właśnie jest!
Chyba się trochę zezłościli.
Proszę przestać, proszę! Proszę rzucić szczotkę. Proszę! Nie! Nie tylko! Nie! Nie! Proszę, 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 nie!
Może lepiej zostawić ich teraz w spokoju.
Co, państwo wnieść oskarżenie?
<laughs> Nie, oni już dostali nauczkę.
Że też musicie mieszkać koło takich potworów.
Niech się państwo nie martwią. Zajmiemy się waszym domem.
Jaki to miły człowiek.
Wiecie, nauczyliśmy się dzisiaj czegoś ważnego.
Huh?
Że urządzenie do odchudzania było warte swoich pieniędzy.
Pech.